Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj znowu z lasu, ale w zasadzie powiedziałbym, że to już są filmy cykliczne. Wspaniała miejscówka, górski potok, tutaj zbocza porośnięte mchem. No widok fantastyczny, a zapach jeszcze lepszy. Zrobię jeszcze rzut na okolice. Coś wspaniałego. Takie pustkowie znowu gdzieś tutaj odnalazłem w tych naszych polskich górach. Wspaniałych. Nie wiem, czy Państwo słyszeliście o nowym wybryku naszego ukochanego różowego Rafała. Różowy Rafał, muszę powiedzieć, to jest typ nieprzeciętny. To jest typ nieprzeciętny, jak taki lowelas, taki goguś, taki dupiarz, taki błazen, chciałoby się powiedzieć bonjour, prawda? Taki bonjour zdobywa takie uznanie i aprobatę społeczeństwa. No jeśli Warszawka, która już dzisiaj chyba niewiele ma wspólnego e, z tymi ludźmi, którzy kiedyś oddawali życie za Warszawę i za kraj, walcząc chociażby w Powstaniu Warszawskim. Nie wiem, jak ta Warszawa może go faworyzować, a wszystko wskazuje na to, że będzie faworyzowany także podczas społecznie faworyzowany. No bo to wiadomo, że elity chcą, żeby Trzaskowski był prezydentem Polski. Wtedy Polska już upadnie z całą pewnością. Ale wszystko wskazuje na to, że ktoś tak obrzydliwie ułomny, impotentny, zwykły leń, który ani nie ma nic nikomu do powiedzenia, bo zwróćcie uwagę, że za nimi nie stoją żadne idee. Za nimi nie stoją żadne idee, a już na pewno nie stoją za nimi polskie idee. Bo Trzaskowski jest przedstawicielem tego wszystkiego, co reprezentuje ten złowieszczy eurokołchoz, neomarksizm. Złapał zbójnik komucha, przywiązał go do buka. Obrzydliwy komuchu, będziesz wisiał na buku. Hej! Więc jak tylko Trzaskowski władzę zdobędzie w tych wyborach, które mają się odbyć w maju tego roku, no to Polska będzie stracona. Ale on okazuje się, że nagle zmienił front, nagle przestał już atakować chrześcijan. Chrześcijanie są bardzo y, dla niego y, ważni. Y, on już śpiewa kolendy. Y, nawet się okazało, że jego wujek napisał jedną kolendę, która tam została wypromowana medialnie, podobno także na całym świecie, bo to jakiś wiral jest że to jego wujek skomponował muzykę do tej kolendy, a to się okazało, że to ktoś tę kolendę napisał w ogóle w dziewiętnastym wieku, no ale to nie przeszkodziło Trzaskowskiemu w realizowaniu tego programu ogłupiania Polaków i Polacy w to uwierzą. To jest, słuchajcie, polski naród, a w zasadzie antypolskie społeczeństwo, to jest, jest tak ułomne, że w zasadzie ich zdolność do koncentracji umysłu, krytycznej koncentracji umysłu na tym, co się dzieje w Polsce, to im to się wymyka całkowicie. I na to tylko liczą ci politycy, którzy będą ich mamić naprawdę, jak tylko to jest możliwe, byleby załatwić te swoje interesy, te swoje posady tam. Więc Trzaskowski, który ładnie się prezentuje, ładnie wygląda, uznanie może zdobyć, może się spodobać, no bo to ktoś taki, prawda, który medialnie się tak nie pokazuje w takim stopniu, jeśli chodzi o kwestię estetyki, no to ja nie wiem, czy tam, czy Polacy zwróciliby uwagę na, na przykład na jakieś kompetencje albo na kwestię tego, co jeden człowiek czy drugi ma do zaoferowania własnemu narodowi, bo to nie jest ważne zupełnie. Nie, to niech tutaj będzie fajnie, niech będzie miło, pojedziemy na jakiś jarmark tam wiejski, zjemy gęsinę, prawda, pokażę, jaki to ja jestem swojski, ile to ja dla Polski zrobię. Przy tej okazji zmieniona jest całkowicie narracja, już nie ma neomarksizmu, potajemnie tylko wspieramy to ostatnie pokolenie, potajemnie działamy tak, ewentualnie, i nie chwalimy się tym medialnie przed wyborami, że robimy swoje za plecami Polaków, a tutaj Polakom wlewamy tego miodu cały czas, prawda, do ust, zaklejamy oczy tymi kłamstwami wszystkimi wypowiadanymi, że dbamy o silną polską gospodarkę, że Trzaskowski jest teraz patriotą gospodarczym. No bo jest wielkim patriotą gospodarczym. No jak kupuje drzewa, prawda, z Niemiec, no to tak. Jak z Korei sprowadza tramwaje, no to tak. No to jest wielki patriota gospodarczy, bardzo podobnie jak przedstawiciel tej bandy tych złodziei i, prawda, hochsztaplerów Tusk. Więc on już teraz jest za tym wszystkim, co jest dla Polski dobre, no bo zbliżają się wybory, no to wiadomo, że musi być za Polakami. No gdzie byś mógł powiedzieć teraz, że on za Polakami nie jest? Ja się dziwię, dlaczego ten elektorat teraz, który tak popierał Trzaskowskiego, prawda, jak wybierali go na prezydenta Warszawy, dlaczego ten elektorat nie mówi mu, że on już nie jest z tymi neomarksistami? Przecież Trzaskowski, podobnie jak Tusk, nie pojawił się ani na obchodach Dnia Święta Niepodległości. Czy może Trzaskowski tam był, ja już nawet nie wiem, ale Tuska na pewno nie było. W każdym bądź razie na tym Marszu Niepodległości faszystowskim w Polsce to Trzaskowskiego nie było, ale on chodzi na te marsze z tymi ludźmi tam, prawda, nie wiadomo jakimi, tymi, którzy uprawiają model życia w dewiacjach. Więc Trzaskowski teraz zmienia tutaj front całkowicie. Już nie będzie euro w Polsce, już będzie złotówka silna.
No, przy tej okazji postawił ten barak tam za siedemset milionów złotych w tej Warszawce. To na pewno się wszystkim to bardzo podoba. Ja w to wierzę, że to się podoba, bo to się musi podobać, bo jak z zachodu coś przychodzi, to to się musi oczywiście podobać. Tego typu sztuka. O, zdobyłem właśnie fragment z, yy, zbocza bardzo stromego. Ale się okazuje, że to jest nie wszystko, drodzy Państwo, bo właśnie Trzaskowski postawił w Warszawie, bonjour, postawił w Warszawie Le Chalet. Ja sobie natrafiłem na taki <laughs> ciekawy filmik, on jest bardzo śmieszny w ogóle. To teraz fragment tego filmiku Państwu puszczę.
Bonjour. Teraz już zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Słyszeliście już o nowej inwestycji Rafała Trzaskowskiego Le Chalet? Le Chalet. Toaleta, w zasadzie kibel, warty sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych w Parku Skaryszewskim. No, to są takie inwestycje, na które Polskę i Rafała Trzaskowskiego stać. Nie centralny port komunikacyjny, nie budowa elektrowni jądrowej, nie budowa nowych sieci transportowych.
Uważam, że to jest gigantomania. Uważam, że to jest gigantomania.
Uważam, że to jest gigantomania.
Nie, nie, nie. Toaleta za sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, ewentualnie kładka łącząca jeden brzeg Wisły z drugim brzegiem Wisły. W ostateczności strefa relaksu na parkingu pod Urzędem Stołecznej Warszawy. Swoją drogą niezłe jest to, że małżeństwo posłów Platformy Obywatelskiej Myrchy i Gajewskiej wyceniają ten dom na siedemset tysięcy złotych, a jednocześnie szalet Trzaskowskiego wart jest sześćset pięćdziesiąt.
No i drodzy Państwo, i takie coś to ja rozumiem. I takie coś to ja rozumiem, takie coś to ja popieram, bo to jest Le Chalet za sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. I to nie jest byle co. Po co tam powodzianom jakieś pieniądze dawać? Po co? Przecież to jest niepotrzebne. Wszystkie inwestycje powstrzymamy, yy, prawda? Będziemy wspierać yy, interesy yy, niemieckie. Na przystankach w Warszawie yy, te powitania w języku niemieckim już się pojawiły, także Niemcy się bardzo dobrze w Warszawie czują. A nasz bonjour Le Chalet, Różowy Rafał, no też ma powody do zadowolenia, no bo jego akcje rosną. Tylko że ja się zastanawiam, jaki głupek, jaki głupek może oddać głos na Trzaskowskiego. Kto to może być, słuchajcie? Kto to może być? No jedynie ktoś, jak mówię, bo o to chodzi neomarksistom. Neomarksizm polega na tym, jeśli chodzi o kwestię masowego duraczenia, żeby ludzie byli niezdolni do rozstrzygania, do samodzielnego myślenia. Oni mają tego nie robić! Tak jak się pojawił Tusk, tak cała rzesza tych impotentów po prostu poleciała do tych urn wyborczych i oddała głos na Tuska. I ja się zastanawiałem, bo ja znam wielu ludzi i to są ludzie naprawdę, no nie chcę tutaj używać słowa z jakichś wyższych sfer, bo to nie o to chodzi, ale i nauczyciele tam jacyś byli, Jedna osoba, którą znam osobiście, to trzy fakultety ma, słuchajcie. A głupia jest tak, że to się aż w głowie nie mieści. Bo to jest Tusk, bo to jest Unia Europejska, bo to jest wielki sukces Polaków na arenie międzynarodowej. No wielki sukces Polaków, którymi oni pogardzają, ale z jednego Polaka uczynili swoją kukiełkę, marionetkę, pooddawali te tytuły, order Karola Wielkiego, prawda, umieścili go na liście stu najbardziej wpływowych ludzi na świecie. No przecież to jest dureń, no po prostu, zdajcie sobie sprawę. Nie bójcie się tego mówić komuś takiemu, takiemu bandycie jak Tusk, że to jest człowiek ograniczonej substancji. Wypromowali go, żeby go tu wpuścić, żeby Polacy to zobaczyli, po prostu. Zobaczcie Polacy, my was okradniemy, my wam wszystko zabierzemy, no bo, yy, prawda, ta kolonializacja Polski rozpoczęta po roku osiemdziesiątym dziewiątym, to ona postępuje. A ten ma się czelność jeszcze chwalić, że on coś dobrego dla Polski robi, słuchajcie. I ludzie w to wierzą, bo to jest Zachód, bo to jest promowane, a to nie ta ciemnota, ta Polska głupia. Co to jest ta Polska w ogóle, ludzie? Dajcie sobie spokój. Dajcie sobie spokój, no. Gdzie wy tutaj do Zachodu, Polacy? Tyle razy nas zdradzili, tyle razy nas wykorzystali, a ten tępy naród po prostu zapatrzony, no, w Zachód. Więc Le Chalet to jest wielka naprawdę inwestycja Rafałka, Rafała, Rafalali Różowej. Le Chalet to jest kolejny przydomek. Bonjour Le Chalet. Za sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. No ale najlepsze jest to, że ten dom tych myrchów to został, oni wycenili to na siedemset tysięcy złotych. No to dom za siedemset tysięcy, tutaj szalet postawiony, prawda? A dodatkowo jeszcze dochodzi ten barak za siedemset milionów złotych, także Polska rozkwita. Polska rozkwita, tylko że jak tylko się wybory skończą i Trzaskowski, <laughs> no jest możliwe, że je wygra, to zobaczycie wszyscy. Zobaczycie wszyscy. Pogardzi Polakami tak samo, dokładnie w takim samym stopniu, jak zrobił to Tusk, gdy tylko władzę w Polsce przejął. Bo żeby być uczciwym, to tak po prawdzie on nie zrobił nic, nawet z tej listy, tych jego stu konkretów, tych obietnic. Natomiast świetnie, wspaniale sobie radzi, jeśli chodzi o kwestię, jeśli chodzi o kwestię promowania tego wszystkiego, czego wymagają od niego niemieckie, niemiecko-brukselskie elity, ale także diaspora amerykańska i diaspora banderowska. A dlaczego? Bo na tym polegał ten układ. My ci damy te wszystkie nagrody, tak, my ci to damy, byłeś prezydentem Europy, cesarzem, prawda, ale teraz grzecznie musisz posłusznie wykonać wszystko, czego sobie od ciebie życzyć będziemy, a jak tego nie zrobisz, to twoja kariera jest skończona. I on tego nie zrobi. I Trzaskowski tego też nie zrobi. Także, drodzy Państwo, Le Chalet za sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. No, tam już nie chcę wspominać tego wszystkiego, bo tam i ta kładka wspaniała, wszystko dla warszawiaków kochanych. No, a ja tutaj cóż, ja tutaj nie mam ani Le Chalet, ani kładki też nie mam, widzicie. Przemierzam te wąwozy tu, yy, prawda, po tych polskich wspaniałych, pięknych lasach. Ej lasie, ej lasie, ej, ej lasie mój zielony, kto ciebie rozweseli, kiedy król jest strapiony? Ej lasie, ej lasie, ej, ej lasie mój zielony, kto ciebie rozweseli, kiedy nasz kraj stracony. To by było tyle z mojej strony. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.